Marszałku. Pan przewodniczący Szczepański. Czy ktoś jeszcze z państwa chciał zabrać głos? No nie, to w takim razie skończymy obywatelskim głosem. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, z satysfakcją przyjmuję te dzisiejsze te głosy, które padają na podkomisji. Chciałem podziękować obydwu przewodniczącym, panu Dzikowskiemu i panu Zgorzelskiemu, za wytrwałą pracę na rzecz reformy, bo bez panów zaangażowania rzeczywiście nie bylibyśmy w tym punkcie. Oczywiście też chciałem podziękować władzom województwa mazowieckiego, panu marszałkowi Struzikowi, a także wszystkim, którzy wspierali te działania związane, żeby do tego punktu dojść, w którym jesteśmy. Bo na tej sali znajdują się osoby, tak no można powiedzieć, ta kadrowa grupa, która od początku walczyła o zmianę w Janosikowym. Dwa lata temu, już piętnastego lutego, wygłosiłem w Sejmie, odczytałem pierwsze czytanie obywatelskiego projektu zmian w Janosikowym. Przez te dwa lata wykonaliśmy ogromną pracę. Trybunał uznał rację województwa mazowieckiego, ale także uznał rację Warszawy, bo przecież postanowienie sygnalizacyjne to była podwalina pod werdykt Trybunału. To, co powiedział przed chwileczką pan marszałek, to już nie da się zmienić. Ten system został położony do grobu i trzeba wytworzyć nowy system, bo przecież to orzeczenie nie dotyczy tylko województwa mazowieckiego. Ono dotyczy tej zasady, że nie można tak kształtować solidaryzmu, jak dotychczas był kształtowany, że uniemożliwiało się samorządom realizację zadań własnych. Przecież ten werdykt w swoim uzasadnieniu dotyczy także powiatów. Musimy o tym pamiętać. Powiaty składają, przygotowują kolejne skargi do Trybunału Konstytucyjnego. Byłoby ogromną kompromitacją Sejmu i gremium rządzących, gdybyśmy nie potrafili w ciągu najbliższych miesięcy wypracować nowej ustawy. Uważam w imieniu Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej, pod projektem którego podpisało się sto pięćdziesiąt siedem tysięcy obywateli z całego kraju, że niezwykle ważne jest to, żeby w tym roku, przed nowymi wyborami samorządowymi, sprawa Janosikowego została zakończona. Ze swojej strony będziemy to oczywiście wspierać i oczekujemy od Państwa zdeterminowanej pracy na rzecz uchwalenia nowego, sprawiedliwego systemu wspomagania jeszcze w tym roku. Dziękuję bardzo.
Proszę państwa.